Cześć, witam Was w drugim odcinku naszego cyklu, który wraz z przyjaciółmi i znajomymi nazwaliśmy Niemcy, wróg, konkurent czy sojusznik. Nazywam się Andrzej Tetlak, od 10 lat mieszkam i pracuję w Monachium, stolicy Bawarii. Mamy końcówkę stycznia roku 2021. Za oknem sypie w tej chwili gęsty śnieg, ponuro, szaro, ale przecież niedługo wiosna. Zapraszam Was na kolejne spotkanie obiecane w pierwszym odcinku z Marcinem Idzińskim, dziennikarzem, reżyserem, który od 40 lat mieszka w Monachium i tu jako dziennikarz do końca pracował w Radiu Wolna Europa.
Niesłychanie ważnym tematem w zrozumieniu stosunków polsko-niemieckich jest oczywiście Polacy w Niemczech w czasie komunistycznym, prawda? Ponieważ oni w dużej mierze kształtowali wizerunek Polaka w środowisku niemieckim, jak i oni w dużym stopniu ukształtowali wizerunek społeczeństwa niemieckiego dla Polaków w Polsce w momencie, w którym otworzyły się granice i świat stał się Europą bez granic, prawda? <laughs> Pytanie jest trudne, ponieważ musimy zdać sobie sprawę z tego, że ogromna ilość Polaków została po II wojnie światowej w Niemczech. Ogromna ilość Polaków, która tutaj była na różnym statusie. Żołnierze na przykład z wojsk polskich, którzy z armiami okupacyjnymi znaleźli się w Niemczech zachodnimi, ludzie, którzy byli tutaj w pracy przymusowej w czasie II wojny światowej, różne były te doświadczenia, ale też wielu z nich, ogromna ilość tych ludzi nie wróciła do Polski w momencie, w którym się okazało, że Polska jest komunistyczna.
No, można powiedzieć tak. Dokumenty mówią o tym, że w roku 1949, gdy powstawała Republika Federalna Niemiec, mieszkało tutaj ponad 500 000 Polaków. Właśnie jak mówiłem, z różnych typów historycznego przybycia tutaj na ten teren. Ale zdecydowanie nie chcieli oni wrócić do Polski, jeżeli Polska była przecież komunistyczna. Natomiast stosunkowo niewielu z nich wyjechało z tego kraju na tak zwaną dalszą emigrację. Chociaż jak Amerykanie zgadzali się na powstanie państwa niemieckiego, samodzielnego teoretycznie tworu politycznego, zażądali od twórców tego państwa zgody na to, że Niemcy, Republika Federalna Niemiec, będą krajem tranzytowym. To znaczy, każdy człowiek ze strefy komunistycznej, czyli z Polski, Czech, Słowacji, Węgier, Litwy, Łotwy, Rosji, Ukrainy, czy innych, Bułgarii na przykład, Rumunii i tak dalej, i tak dalej, czyli ze strefy komunistycznej, jeżeli się dostał do Niemiec, nie mógł być w żaden sposób z tego kraju wyrzucony. Musiał tutaj uregulować swój status uchodźcy. Każdy miał do tego pełne prawo i różnie się potem te losy potoczyły. Jak mówię, krajem tranzytowym, to znaczy nawet jeżeli się chciało emigrować do Stanów Zjednoczonych, czy do Kanady, czy do Anglii, czy do Republiki Południowej Afryki, czy do Australii, czy do Nowej Zelandii, obojętne, do Argentyny, Brazylii, różnie Polacy wybierali te kierunki, czy do Norwegii na przykład. Pierwsi emigranci, jeszcze wtedy emigranci, bo jeszcze Polska była zamknięta jak gdyby na kontakty z tym Zachodem. Wszyscy oni mieli prawo i przez te Niemcy się rozjeżdżali po całym świecie. Bardzo wielu Polaków, Czechów i innych nacji, które znalazły się uciekłszy jakoś ze strefy komunistycznej, ci ludzie, którzy znaleźli się szczęśliwie na terenie Niemiec, decydowali się na to, żeby w nich pozostać.
Nie jechać dalej. Dlaczego? Dlatego, że ten kraj w Europie był na pewno poza Szwecją krajem najbardziej socjalnym, to znaczy najłatwiej teoretycznie można było rozpocząć nowe życie w Niemczech. Trudniej o wiele było rozpocząć to nowe życie w Stanach Zjednoczonych czy w Kanadzie. Może Australia jeszcze była wystarczająco konkurencyjna, ale na końcu świata. Wielu ludzi pozostawiło w Polsce rodziny i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Liczba Polaków w Niemczech rosła niesamowicie. I w roku 1983 na terenie Niemiec znajdowało się ponad 2,5 miliona rodzin polskich. Rodzin polskich. Czyli można to pomnożyć przez dwa, jeśli chcemy dowiedzieć się, ilu tu było Polaków. Tak ogromny napływ Polaków, którzy deklarowali na początku chęć emigracji zamorskiej, ale zorientowawszy się, że warunki socjalne w Niemczech są bardzo dobre, zostawali tutaj. Oczywiście nie można pominąć ogromnej masy tak zwanych Spätaussiedler, czyli ludzi, którzy mogli powołać się na pochodzenie niemieckie, prawda? Pochodzenie niemieckie, których rodzice, dziadkowie mieli kiedyś obywatelstwo pruskie, niemieckie, część Volksdeutschów z czasów II wojny światowej i tak dalej. Ci ludzie nabierali praw obywateli niemieckich natychmiast, prawda? Natychmiast. Ale <laughs> co paradoksalne, z moich obliczeń, a zajmowałem się tym pracując w Radio Wolna Europa socjologicznie w zespole specjalnie do tych spraw powołanych, gdzie stwierdziliśmy, że z tej grupy tak zwanych Spätaussiedler, czyli tych ludzi, którzy powołali się na pochodzenie niemieckie, zaledwie 15% znało podstawy języka niemieckiego. Ci ludzie nie mieli o tym zielonego pojęcia. Nawet ta grupa akurat była mało lubiana przez środowisko niemieckie, przede wszystkim dlatego, że nazywano ich owczarki niemieckie. Owczarki niemieckie, to znaczy Ci ludzie mieli najgorzej. Ci ludzie zaczynali tutaj swój pobyt w Niemczech w najgorszej atmosferze otoczenia, pomimo że ich status prawny był najlepszy. O wiele chętniej przyjmowano tutaj uchodźców politycznych, zdecydowanie łatwiej było tutaj wystartować jako uchodźca polityczny czy rodzina uchodźców politycznych z Polski niż jako ludzie, którzy powoływali się na niemieckie pochodzenie. Różnie to się kształtowało, jeśli chodzi o przyjęcie tej ogromnej polskiej grupy do tego państwa, pamiętajmy jeszcze mocno obciętego, ponieważ jeszcze istniała Republika Demokratyczna tak zwana, czyli NRD, gdzie uchodźcy raczej się nie zatrzymywali. No i różnie to się kształtowało, ponieważ w momencie, w którym każdy, kto przyjechał do Niemiec, ówczesnego RFN, mógł tutaj natychmiast się zatrzymać i nie wolno go było w żadnym wypadku, nawet gdyby to był przestępca, prawda? Nawet piloci, którzy porywali samoloty, mieli tutaj normalny proces, prawda, jako ludzie, jako terroryści, ale wyroki były bardzo łagodne i jeżeli ktoś się powołał, że chce emigrować do Stanów Zjednoczonych i żąda statusu uchodźcy politycznego, to go stosunkowo łatwo otrzymywał. Prawda? Czyli jeżeli łatwo było tu przyjechać i łatwo było tutaj zostać, no to nic dziwnego, że ta emigracja polska była przekrojem polskiego środowiska. Procentowo tylu samo bandytów polskich procentowo znajdowało się w tej polskiej grupie tutaj, prawda? Jeżeli powiemy, że w Polsce wówczas było około 3% ludzi, którzy zajmowali się działalnością przestępczą, no to wśród tej Polonii też 3% było tych przestępców, prawda? I tak dalej, i tak dalej. Złodziei, bandziorów zwykłych, chuliganów i tak dalej, i tak dalej.
No oczywiście wszystko to się nasiliło w momencie, w którym przybyła tak wielka fala uchodźców solidarnościowych po wybuchu stanu wojennego w Polsce. Tu musimy sobie zdać sprawę z tego, że z tej grupy przybyło na teren Niemiec, żeby ewentualnie wyjechać dalej, ale jakiś czas tutaj przebywało, znowu około 500 000 ludzi, prawda? Bo trzeba liczyć się z tym, że można było w Polsce, decydując się na zgodę na emigrację tak zwaną dożywotnią z paszportem w jedną stronę, można było zabrać dziadka, babcię, ciotkę, wujka, własną żonę, własne troje dzieci i tak dalej, i tak dalej. Także ta ilość ludzi, która tu przybyła, była ogromna. Był to cały przekrój polskiego społeczeństwa. Zarówno byli tu i naukowcy wysokiej klasy polscy, którzy decydowali się na emigrację i tak dalej, i tak dalej. Można powiedzieć od profesora i księdza po zwykłego bandytę ulicznego. Prawda? Nic więc dziwnego, że tak ogromna ilość zróżnicowanych Polaków spotykała się tutaj z niesłychanie zróżnicowanym przyjęciem. Na przykład, co ciekawe, za specjalistów w kradzieżach samochodów do roku mniej więcej 1980 uchodzili Włosi, którzy wręcz zawodowo odprowadzali nowe Mercedesy, nowe BMW czy inne bardzo drogie samochody z Niemiec do Włoch. I oni byli wówczas uważani za taką plagę złodziei samochodów w Niemczech, które już po prostu w latach 80. już było po tym całym Deutsche Wunder, czyli po tym cudzie gospodarczym, Niemcy były już wówczas najbogatszym krajem w Europie. Zdecydowanie najbogatszym krajem w Europie, nawet bogatszym od Szwajcarii, jeśli chodzi o średnią posiadania portfela, który mógł być wydany na przyjemności, czy obojętnie na co, prawda, to bogatsi byli Niemcy nawet od Szwajcarów. W związku z tym tych samochodów doskonałych było tutaj co niemiara. Inaczej w ogóle wtedy rozwijał się przemysł samochodowy, jeszcze nie istniały potężne koncerny japońskie, jeszcze nie były tak popularne i tak dalej, i tak dalej. W związku z tym niemiecki samochód to było coś najważniejszego. Oczywiście sprytnych Włochów w latach późnych 80. zastąpili Polacy. Niestety.
Proceder kradzieży samochodów przez Polaków stał się tutaj niesłychanie popularny i niesłychanie kłopotliwy dla środowiska niemieckiego, więc nic dziwnego, że w tym czasie zaczęto Polaków postrzegać tutaj bardzo negatywnie. Oczywiście dotyczyło to nie tylko samego procederu kradzieży samochodów, ale dotyczyło również pewnych zachowań politycznych. Wielu działaczy Solidarności, którzy przybyli na teren Niemiec, stanowili w Niemczech nagle i od razu element anarchistyczny w całym tego słowa znaczeniu. Oni mieli niesłychanie taki stosunek wymagający do państwa niemieckiego, do urzędów. Ja jestem bohaterem antykomunistycznej walki w Europie, mnie się wszystko należy, prawda, mnie się należą wszystkie tutaj ulgi i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Wszystko to tworzyło na początku lat 80. bardzo negatywny obraz Polaków tutaj na tym terenie i opinia była, no niestety zła. Ale to był czas, gdy zaczęli przybywać tutaj doskonali fachowcy. A wybuch tego zjawiska to oczywiście moment upadku muru berlińskiego, początek lat 90. Wówczas gwałtownie zaczęła się zmieniać opinia o Polakach, przede wszystkim dlatego, że tak zwani hurapatrioci polscy natychmiast wrócili do Polski. Jak dzisiaj się człowiek zastanawia, skąd taka ekstrema, prawda, ludzi mających dzisiaj 40-50 lat, prawda, skąd 40-50-letni prawicowcy, czy nawet narodowcy, prawda? No to między innymi z tej grupy, która tu przybyła jako polscy patrioci antykomunistyczni, ponieważ ich życie polegało na roszczeniowości, rzadko kiedy znajdowali dobrą pracę, bo nie chcieli. Oni chcieli, żeby żyć tutaj na socjalu za darmo po prostu. Ci ludzie często wracali do Polski. W latach, początku lat 90. większość z nich wróciła do Polski, prawda? W związku z tym zostali albo mocno zasymilowani Polacy, Ci, którzy tu już mieli pracę, często dobrą pracę, i przybyła duża grupa wybitnych polskich fachowców oraz wybitnych polskich firm. Nie możemy zapomnieć o tym, że te firmy przywoziły tutaj ludzi, którzy tu pracowali, prawda, tu budowali, tu kładli drogi i tak dalej, i tak dalej. To były polskie firmy, które zapisały się wspaniale, wspaniale w historii stosunków polsko-niemieckich. To była ogromna ilość ludzi, która nie przyjechała tutaj, żeby tu się osiedlać, tylko żeby po wykonaniu swojej pracy wrócić do Polski całymi firmami, prawda? Oraz pracownicy sezonowi, którzy tu przyjeżdżali na krótko, na przykład na budowy, czy do zbioru płodów ziemi i tak dalej, i tak dalej. Ogromne ilości. Ci ludzie z kolei okazali się wspaniałymi ambasadorami Polski i Polaków. Oni ten negatywny obraz, który zresztą niemieckie służby poradziły sobie po kilku latach z tymi kradzieżami samochodów i tak dalej, i tak dalej, pomogły w tym również polskie służby demokratyczne już Polski. To zjawisko umarło, ale ci ludzie nowi, o których mówiłem przed chwilą, ci doprowadzili do kompletnej przemiany opinii o Polakach i do ogromnego wzrostu sympatii w środowisku, przeciętnym środowisku niemieckim, sympatii do Polaków. Pamiętajmy o tym, że mówimy o przemianach, które odbywały się w ciągu 30, niekiedy 40 lat. W związku z tym to nie były zjawiska, które nastąpiły z dnia na dzień, prawda? I to uznanie Polaków za Europejczyków trwało około 10 lat, można powiedzieć. Ten proces się odbywał, ale na początku wieku XXI to już opinia o Polakach była zdecydowanie inna. Używając takiej szkolnej, szkolnej nomenklatury, to jesteśmy, powiedzmy, oceniani tutaj w porównaniu z innymi sąsiedzkimi narodami Duńczyków, Holendrów, Francuzów, Austriaków, Szwajcarów i tak dalej, gdzieś tak mniej więcej na jak czwórkę w polskiej szkole, na tak zwany dobry, prawda? Jeszcześmy się nie dopracowali tego, czego dopracowali się Szwajcarzy, czy Duńczycy, czy Holendrzy, których jest tutaj dosyć dużo, czy Francuzi, Austriacy i tak dalej, ale jesteśmy na bardzo dobrej drodze. Oczywiście, jeśli nie będzie nam w tym przeszkadzała matka polityka, która w sposób niesamowicie skuteczny potrafi popsuć opinię o jakimś społeczeństwie w o wiele krótszym czasie, niż te społeczeństwa dopracowują się dzielną i przede wszystkim dobrą pracą takiej opinii w nowym miejscu zamieszkania, co niesamowicie rzutuje na opinię o Polsce i na opinię o Polakach w ogóle.